Cześć, tutaj Łukasz z rodzicewbiegu.pl. Witam Was serdecznie. Dzisiaj za moimi plecami widzicie całą linię przyczepek THULE Chariot. Przyczepki, które cieszą się Waszym zainteresowaniem od dobrych 2 lat, ponieważ te kolory, ta kolorystyka, te modele obowiązują właśnie, tak jak wspomniałem, od 2 lat. Często nie macie okazji przyjechać do nas na Powiśle, spotkać się z nami i pytacie telefonicznie, czym się różnią poszczególne modele Chariota. Stąd dzisiaj takie porównanie. Wydaje mi się, że skondensowane, krótko, ale najważniejsze, postaram się uchwycić różnicę między tymi czterema modelami. I teraz tak, zaczynamy po kolei, idąc od tego modelu, który jest podstawowy, natomiast ma swoje zalety. Już pokazuję tak, to jest przyczepka THULE Chariot Lite. W tej kolorystyce jest obecnie dostępna na naszym rynku. Natomiast tak, po pierwsze przyczepka jest najlżejsza ze wszystkich przyczepek, 11,7 kg waży. Jest to tak zwany pakiet standard. Co otrzymujecie w pakiecie standard? W pakiecie standard otrzymujecie dwa duże koła wraz z dwoma kółkami spacerowymi, które tutaj widzicie, oraz dyszel do roweru. Co charakteryzuje przyczepkę? To tak, przyczepka, to co wspomniałem, jest najlżejsza. Przyczepka ma oczywiście 5-punktowe pasy bezpieczeństwa, wentylacja zapewniona na plecach dziecka, wentylacja w nóżkach dziecka. Środek mamy tutaj dwie siateczki dla dziecka z jednej i z drugiej strony. Moskitiera, osłona przeciwsłoneczna, przeciwdeszczowa jest w standardzie. Przyczepka, co ważne, jest amortyzowana. Zobaczcie, że przyczepka samodzielnie pracuje. Z tyłu mamy taką oto siatkę, dosyć pojemna. Oczywiście dwa światła czerwone mamy z tyłu, dwa światła białe są z przodu ze względu na przepisy obowiązującego w Polsce prawa. Regulowana rączka, to co widać. Wyższa, niższa osoba, cyk, mamy, chwila, moment i możemy regulować ją sobie. Naprawdę warty egzemplarz uwagi, choćby ze względu na to, że to jest przyczepka przede wszystkim amortyzowana. Następny egzemplarz, mamy tutaj przyczepkę THULE Chariot Cross. To jest następny egzemplarz, trochę cięższy, ponieważ ten waży 11,7, ten waży 13,8. Natomiast tak, jest to przyczepka, która ma tak zwany pakiet Sport, pakiet Standard i pakiet Comfort. Pakiet Comfort Standard to mamy tak, dwa kółka spacerowe z przodu, dyszel. Dodatkowo ta przyczepka kapsułowo i bryłowo jest zbliżona do lighta. Natomiast tak, mamy tutaj dwie istotne rzeczy. To tak, mamy amortyzację, która jest regulowana. Tu mieliśmy amortyzację, która jest, że tak powiem, stała. Natomiast tutaj mamy amortyzację, którą, jak widzicie, piórową, którą regulujemy podług wagi waszego dziecka. Druga rzecz, na co zwracam Wam często uwagę, to tu już w tej przyczepce mamy trzystopniowe regulowane oparcie, czyli jak dziecko zasypia, możemy spokojnie położyć. Ta pozycja jest naprawdę głęboka. Zobaczcie sobie.
Na pozycja wyprostowana wygląda tak, pozycja pochylona wygląda tak. I co istotne, w lajcie mamy siatkę. Tutaj mamy, oczywiście siatka też jest elastyczna, można sporo rzeczy napchać. Natomiast tu mamy też dodatkowo kosz, który jeżeli nie chcemy go używać, możemy też go dodatkowo podwiesić na ramę. On jest naprawdę bardzo pojemny. Sam się o tym przekonałem wielokrotnie. O, w ten sposób. Tak jak wspomniałem, dwa światła czerwone z tyłu, względy bezpieczeństwa również. Także naprawdę przyczepka super, jeżeli chodzi o nasze polecenie i wasze wybory. No i tutaj mamy przyczepkę, która jest najwyższym modelem z przyczepek. Już powiem dlaczego, bo tak, mamy pakiet standard, pakiet komfort i pakiet sport. Czym one się różnią? To tak, konstrukcja bryła taka sama, bo to są przyczepki oczywiście jednoosobowe, jak widzicie, bo dla jednego dziecka. Dwa kółka spacerowe, dyszel. Dodatkowo to, co mamy w krosie już, czyli regulowane oparcie, ta sama pozycja. Z tyłu to, co jest też w krosie, mamy kosz pojemny, siatka też. Natomiast mamy tutaj dodatkowo cztery elementy, na które ja Wam zwracam uwagę. To są tak, dwie moim zdaniem istotniejsze rzeczy, dwie mniej istotne dla użytkowania dla rodzica. To jest tak, po pierwsze to, co jest na polskim rynku rzadkością w przyczepkach, mamy otwierane boki, zapewniona dodatkowa wentylacja. Tutaj możemy to przesłonić i dziecko jest chronione. Natomiast dodatkowo na pewno dopływ powietrza dodatkowy. Tylko pytacie wielokrotnie, czy w niższych modelach jest też kwestia tego, że robi się szklarnia w przyczepce. Na pewno nie, ponieważ mamy też wentylowane w każdej przyczepce plecy, tak jak tutaj, dwa wloty powietrza na dole. I co jest jeszcze istotne tutaj, jeżeli jeździcie na rolkach, to mamy dodatkowo hamulec tarczowy. Naprawdę żyletka, jeżeli chodzi o użytkowanie. Chodzicie, spacerujecie w górach, serdecznie polecam. Sam się o tym przekonałem, że buty z dobrym bieżnikiem plus dodatkowy hamulec tarczowy naprawdę pomaga. I dodatkowo mamy tutaj tak, w krosie jeszcze jest, możemy pokazać, w sporcie mamy pianę tu i tu na plecach dla dziecka. Ona jest składana, jeżeli macie życzenie, kask nie jest zalecany, natomiast jeżeli macie ochotę, żeby dziecko jeździło w kasku, przeginamy tutaj i dziecko może założyć kask. W krosie, zobaczcie sobie, ta pianka jest tylko i w lajcie jest na pupie. I dodatkowo sport, ze względu na swoją, że tak powiem, może i wartość, ma dodatkowy system antykradzieżowy w dyszlu i tutaj w tym miejscu dodatkowo. I z takiej linii, tak to co przedstawiłem, Light, Cross, Sport, mamy jeszcze, i jeszcze waga. Waga Sporta jest praktycznie taka sama jak Crossa, 14 kg.
I dodatkowo mamy ostatnią, największą przyczepkę z Chariotów. Jest to przyczepka, która jest tylko w wersji dwuosobowej. Pytacie dlaczego? No po prostu firma tak wymyśliła sobie. Natomiast jest to przyczepka największa, najwyższą pozycję siedzącą ma dla dzieci. Zobaczcie sobie bryłę, porównajcie sobie. W sporcie w dwójce i w kabie ta pozycja będzie taka sama, ale tutaj mamy 71 cm wysokości na plecy dla dziecka. Jest to przyczepka, która charakteryzuje się przede wszystkim tym, że ma plastikową podłogę, fajna rzecz w utrzymaniu, wsiadaniu, wysiadaniu dla dzieciaków. Tutaj mamy materiałówkę. Też pytacie często, jak to wygląda, jeżeli chodzi o użytkowanie. Nie ma obawy co do przemakalności, ponieważ te przyczepki są raczej wyżej postawione. Natomiast tutaj mamy totalną gwarancję tego. Natomiast pokażę bagażnik. Tam mieliśmy kosze, natomiast tak, tu mamy bagażnik 100-litrowy, który jest zintegrowany <clears throat> z bryłą przyczepki. Jest ogromny, jak widzicie. Natomiast musicie mieć świadomość tak, tego, że pochylamy oparcie jednego dziecka czy drugiego, zabieramy sobie trochę tą przestrzeń bagażową. Natomiast duży plus na przykład z obsługi dzieci. Jeżeli dzieciaki sobie jadą, sam wielokrotnie to doświadczyłem, wkładanie i podawanie posiłków czy tędy, super, super sprawa. Co więcej, przyczepka na pewno warta uwagi. Regulowane oparcia i amortyzacja piórowa również regulowana. Przyczepka, która cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem. Moje dzieci do 7 roku życia na pewno używały tej przyczepki, było naprawdę świetnie. Duży plus, że jak dzieci na przykład chcą już same podróżować na rowerku, a zmęczą się, znudzą, wtedy wrzucamy rowerek, możemy wrzucić biegowy czy z pedałami tutaj, natomiast małego pasażera wkładamy do środka. Jak widzicie, każda z przyczepek ma swoje plusy. Zapraszam serdecznie na naszą stronę internetową rodzicewbiegu.pl. Jeżeli jesteście w Warszawie, to wpadajcie do nas na Powiśle, pomożemy, doradzimy. Do zobaczenia.